Psalm dla ochrony przed złem i od wszelkich niebezpieczeństw. Jest tarczą w najciemniejszych czasach. Drodzy bracia i siostry, otwórzmy dziś nasze serca na najpotężniejszą obietnicę ze wszystkich, Psalm 90. To nie jest tylko starożytny tekst. To modlitwa tarcza, to duchowa umowa między Bogiem a tym, kto ufa Mu całym sercem. Zanim przejdziemy dalej, napisz, z jakiego kraju oglądasz wideo. Miłego słuchania. Psalm 90. Kto mieszka pod osłoną Najwyższego, spoczywa w cieniu Wszechmocnego. Mówiąc do Pana, ucieczko moja i obrono moja, Boże mój, w którym ufam. On cię wybawi z sieci trapera i od plagi zniszczenia. On cię okryje swymi piórami, a pod jego skrzydłami będziesz bezpieczny, jego tarczą i płotem jest jego prawda. Nie będziesz się lękał strachu nocy, strzały, która leci za dnia. Zarazy, która chodzi w ciemności, zarazy, która niszczy w południe. 1000 i 10 000 po twojej prawicy padnie obok ciebie, lecz nie zbliżą się do ciebie. Tylko ty będziesz patrzył swymi oczyma i ujrzysz pomstę bezbożnych. Albowiem rzekłeś, Pan jest moją nadzieją. Wybrałeś Najwyższego jako swoje schronienie. Żadne zło nie przyjdzie na ciebie i żadna zaraza nie zbliży się do twego mieszkania. Bo rozkażę swoim aniołom wokół ciebie, aby cię strzegli na wszystkich twoich drogach. Będą cię nieść na swych ramionach, abyś nie zderzył swej stopy z kamieniem. Będziesz deptał osikę i bazyliszka, będziesz deptał lwa i smoka. Ponieważ mnie umiłował, wybawię go, będę go chronił, ponieważ poznał moje imię. Będzie wołał do mnie, a ja go wysłucham, będę z nim w jego utrapieniu, wybawię go i uwielbię go. Nasycę go długimi dniami i ukażę mu moje zbawienie. Kiedy kładziesz się spać, a twoje serce jest zmartwione, kiedy jest ciemność, strach, niepewność, kiedy nie wiesz, czego się spodziewać jutro, pamiętaj o tych słowach, nie będziesz się bał strachów nocy. Nie dlatego, że one nie istnieją, ale dlatego, że nie mają władzy nad tym, kto jest pod osłoną Najwyższego. Posłuchaj uważnie, nie ma obietnicy, że kłopoty nie będą się pojawiać. Jest napisane, 1000 padnie u twego boku i 10 000 po twojej prawicy. Oznacza to, że kłopoty będą wszędzie wokół ciebie. Ale nie zbliżą się do ciebie, ponieważ jesteś strzeżony. Dlaczego ten psalm jest czytany przed snem? Ponieważ wszystko atakuje w nocy, lęki, wątpliwości, ból, samotność. Jesteśmy sami w ciemności. Ale ten psalm przypomina nam, nie jesteś sam. Nigdy nie jesteś sam. Aniołom swoim rozkażę o tobie nie jest poetycką figurą. To obietnica. To obrona. To ochrona w najbardziej dosłownym sensie.
I zauważ, Bóg nie tylko zapewnia. Mówi, jestem z nim w ucisku. On nie patrzy z boku. Jest tam dla ciebie, idzie z tobą w najtrudniejszych chwilach i sam nosi cię w swoich ramionach, abyś się nie zachwiał. To jest osobisty Bóg. To jest twój Ojciec. Niektórzy powiedzą, gdzie jest Bóg, gdy dzieje się zło? I tutaj musimy być szczerzy. Czasami zło nas dotyka. Ale Pismo Święte obiecuje, że nawet w ucisku On jest z nami. Że nawet w ciemności nie jesteśmy sami. Że nawet gdy nadejdzie katastrofa, Bóg obróci ją w dobro. Ponieważ będzie wołał do mnie, a ja go wysłucham. To żywa komunia, to relacja. Psalm 90 nie jest magiczną formułą. To wyznanie wiary. To proklamacja, Ty jesteś moim schronieniem. Ty jesteś moją twierdzą. Nie boję się, bo jestem z Tobą. Drodzy, niech ten psalm stanie się dla was nie tylko tekstem na papierze, ale modlitwą serca. Modlitwą, z którą rozpoczynacie dzień i kończycie noc. Tarczą, pod którą chowacie się w czasie burzy. I pieśnią, którą twoja dusza szepcze nawet w najgłębszej ciemności. Moi drodzy bracia i siostry, mówię dziś do każdego z was, nie tylko jako pastor, ale jako ten, który wiele razy był w dolinie cienia śmierci, jako ten, który przeszedł przez burzę, wątpliwości, lęki, choroby, straty. I mówię wam, nie teoretycznie, ale z serca, Psalm 90 to nie tylko tekst, to życie. To oddech wiary. To obrona, kiedy nie masz siły, nie masz słów, tylko zaciśnięte zęby i niemy krzyk do nieba. Psalm 90 to słowa, które zaczynają żyć, gdy wszystko inne umiera. To ogień, który nie gaśnie w najciemniejszą noc. To głos Ojca, który nie ustaje nawet wtedy, gdy nie słyszymy już samych siebie. Wiele lat temu pewien stary ksiądz powiedział mi, jeśli nie masz siły się modlić, przeczytaj Psalm 90. Jeśli się boisz, przeczytaj go. Jeśli wszystko się wali, przeczytaj go. Jeśli umierasz, niech to będzie ostatnia rzecz, która schodzi z twoich ust. Nie od razu zdałem sobie sprawę, jak głębokie to było. Ale z biegiem lat, poprzez próby, tragedie, zmagania, zdałem sobie sprawę. To nie są tylko słowa. To obietnica. To duchowa konstytucja dla twojej obrony. Nie ma w niej wyświechtanych stwierdzeń nas, ludzi. W tym psalmie nie ma pewności siebie. Tylko zaufanie. Ciche, ale mocne jak skała. Słowa o Pan jest moim schronieniem nie są religijną formułą. To wołanie duszy, która nie znajduje już oparcia w niczym, co ziemskie.
I to właśnie w tej pustce zaczyna się spotkanie z Nim. Bóg nie buduje swojego tronu na naszej sile. On przychodzi w naszej słabości. Przychodzi tam, gdzie głos się trzęsie, gdzie ręce drżą, gdzie dorośli płaczą, gdzie serce łomocze ze strachu, a mózg powtarza, nie dam rady. Tymczasem On mówi, pod moim cieniem odpoczniesz. Moimi piórami cię okryję. Pod moimi skrzydłami będziesz bezpieczny. Jakie to piękne. Jakie to głębokie. I jak prawdziwe, jeśli pozwolimy, by to słowo stało się częścią naszego życia. Ale pozwólcie, że zapytam was szczerze, bracia i siostry, gdzie jest wasze schronienie? Gdzie się chowasz, gdy życie uderza? Kiedy przychodzi choroba, kiedy dziecko nie wraca do domu, kiedy lekarz patrzy ci w oczy i nic nie mówi? Gdzie wtedy jesteś? Pod telefonem? W banku? W czyichś obietnicach? A może jesteś pod skrzydłami Wszechmogącego? W Piśmie Świętym Bóg niejednokrotnie porównuje się do ptaka, który osłania swoje pisklęta. Nie wstydzi się tej metafory. Nie gardzi naszą kruchością. Bierze nas pod swoją ochronę, jeśli tylko zgodzimy się tam pójść. I to jest klucz do sukcesu. Schronienie nie jest czymś, co po prostu się pojawia. To coś, w co trzeba wejść. To jest wybór. To akt wiary. To twoja odpowiedź na burzę. Bardzo często słyszę, dlaczego Bóg mnie nie ochronił? A ja odpowiadam pytaniem, czy byłeś pod Jego skrzydłami? Psalm mówi, kto mieszka pod osłoną? Nie pamiętając czasami o Bogu, nie przychodząc do kościoła w Wielkanoc, ale żyjąc. Życie z Bogiem nie jest epizodem. To postawa serca. To sposób myślenia. To każdy dzień, każdy poranek, każdy wieczór. To nie jest rytuał. To relacja. A jeśli żyjesz pod Jego schronieniem, jesteś chroniony. Nawet gdy wszystko wokół ciebie się wali, ty stoisz. Nawet gdy choroba zabiera innych, ty zachowujesz spokój. Nawet gdy noc jest przerażająca, nie boisz się, bo wiesz, kto jest blisko. I jest jeszcze coś, co chcę ci powiedzieć. Boża ochrona to nie brak problemów. To obecność Boga w tych problemach. To ogień, przez który przechodzisz, ale nie płoniesz. To woda, przez którą przechodzisz, ale nie toniesz. To noc, w której nie wariujesz. I to nie dlatego, że jesteś tak silny, ale dlatego, że Bóg powiedział, z Nim jestem w ucisku. Nie z dala, nie po, ale w. On idzie z tobą w sam środek piekła. A jeśli go nie czujesz, nie oznacza to, że odszedł. Oznacza to, że osiągnąłeś punkt, w którym nie potrzebujesz uczuć. Wszystko, czego potrzebujesz, to wiara. A jeśli powiesz w swoim sercu, Ty jesteś moim schronieniem, On odpowie, ja cię wybawię.
Wysłucham cię. Uwielbię cię. Wypełnię cię długością dni. Pokażę ci moje zbawienie. To nie jest tylko obietnica. To jest przymierze. To jest przymierze. To duchowy dokument, zapieczętowany samą prawdą Bożą. A jeśli to zaakceptujesz, zobaczysz rezultat. Wewnątrz. Dookoła. W przyszłości. Nie staniesz się niezwyciężony. Będziesz niezwyciężony, ponieważ Bóg będzie z tobą. I zobaczysz tysiące upadających wokół ciebie. Jak upadają systemy. Znikną ci, którzy myśleli, że mają wszystko pod kontrolą. Ale ty zostaniesz. Ponieważ wybrałeś schronienie, które się nie rozpada. Wybrałeś dach, którego burza nie rozerwie. Wybrałeś tego, który nie zdradza. I to jest twoja siła. Moi przyjaciele, niech Psalm 90 stanie się waszą modlitwą przy stole. Niech będzie na ustach waszych dzieci, gdy je błogosławicie. Niech będzie waszą mantrą przed snem. Niech rozbrzmiewa w twojej głowie, gdy idziesz na trudne spotkanie. Niech będzie w środku, gdy lekarze podnoszą ręce, gdy wiadomości są przerażające, gdy twoje serce drży. Ponieważ Słowo Boże jest żywe. Ono działa. Chroni. Uzdrawia. Prowadzi. I nigdy nie powraca na próżno. Na zakończenie, bracia i siostry, nie mogę nie powiedzieć, jak ważne jest dla nas, wierzących, szczególnie w tym czasie, abyśmy pamiętali, czcili i świętowali Wielkanoc. Ponieważ to właśnie Wielkanoc jest kulminacją Bożej obrony. To zwycięstwo nad śmiercią. To krew baranka przelana za nas, abyśmy mogli powiedzieć, nie boję się nocy, bo światłość zmartwychwstała. Wielkanoc to nie tylko święto. To duchowa rzeczywistość, w której żyjemy. A jeśli naprawdę wierzysz w moc zmartwychwstania, nigdy nie będziesz sam w ciemności. Niech Wielkanoc nie będzie datą w kalendarzu, ale stanem serca. Chrystus zmartwychwstał, a my żyjemy. I pod Jego dachem się nie boimy. Amen. Drodzy chrześcijanie, dziękuję za wysłuchanie do końca. Subskrybujcie kanał, dajcie polubienia, aby promować Słowo Boże i napiszcie w komentarzach swoje przemyślenia na temat tej przypowieści. Podziel się nią z rodziną i przyjaciółmi, a zostaniesz nagrodzony. Błogosławieństwa Bożego i do zobaczenia wkrótce.